Cześć kochani, witajcie ponownie na naszym kanale. Tym razem postanowiłam zrobić mamie małą niespodziankę i zamówiłam dla niej kilka ubrań. A że dawno nie zaglądałyśmy do sklepu Greenpoint, to dzisiejszy przegląd będzie właśnie z tego sklepu.
Więc jeśli jesteście ciekawi, co zamówiła dla mnie Iwona i co zostanie w mojej szafie, to zostańcie z nami. Pierwszą rzecz już mam na sobie.
Widzę, że zaczęłaś od sukienek.
Wiesz co, bardzo mi się ta sukienka spodobała kolorystycznie. I stwierdziłam, że najpierw właśnie ją przymierzę, zobaczę, jak będzie wyglądała na mnie.
No ja nie ukrywam, że rzeczywiście yy, zachęciła mnie kolorystyka do jej zamówienia. No fajnie wygląda to połączenie kolorystyczne.
No, ten turkus z tym beżem, no, bardzo ładnie wygląda. Pokażę może z bliska. Zobaczcie. I podobają mi się również te rękawki. Są takie zwiewne, powiedziałam, takie kobiece. No ogólnie sukienka mi się bardzo podoba. I dodatkowo właśnie mamy tu gumki w pasie, przez co się dopasuje chyba na każdą sylwetkę. Także no, powiem Ci, że bardzo mi się ta spódnica, <laughs> sukienka podoba.
Podoba się? Mamy kieszenie.
Tak, jeszcze mamy tu dodatkowo kieszonki, także jeśli lubicie kieszenie w sukienkach, to tu są, także powinniście być zadowolone. Długość też jak najbardziej mi odpowiada i bardzo przyjemny materiał, bardzo miły.
Wiesz co, mamy tu sto procent wiskozy.
No także, no świetnie. Ogólnie sukienka mi się bardzo podoba, dobrze się w niej czuję. No i zobaczcie, tu możemy sobie ją nosić w ten sposób, ale możemy sobie zrobić tu dekolt typu hiszpanka i też y, uważam, że będzie wyglądała ta sukienka fajnie. Zobaczcie. A tobie jak się podoba? Tak lepiej?
No mi się podoba ta sukienka to.
Ale o, y, dekolt, to chodzi mi o dekolt.
Wiesz co, yy, chyba nosiłabym ją tak.
W ten sposób.
Chyba tak.
No ja nie ukrywam, że i tak mi się podoba, i tak, także no y, ta sukienka, ta sukienka według mnie jest na duży plus.
Pokaż. Chociaż tak też jest fajnie. A jak z rozmiarem, bo masz na sobie czterdziestkę?
Zobacz, rozmiar jest idealny, wszędzie dobrze leży, w pasie też ładnie jest dopasowana, także myślę, że rozmiar jest trafiony.
A kochani, jeśli chodzi o ceny, no to nie będę ich podawała, dlatego że ja jak robiłam te zakupy, to skorzystałam z kodu rabatowego, który był aktualnie na stronie, a nie wiem, czy nadal jest on jeszcze aktualny, więc no nie chcę Was wprowadzać w błąd. Jak zwykle wszystkie linki do rzeczy znajdziecie w opisie pod filmem i tam będą aktualne ceny.
To co, ja biegnę mierzyć kolejną rzecz. Zaczęłam od sukienek, także kolejna sukienka na mnie.
Tą sukienkę zamówiłam tak naprawdę z myślą o tym, że będziesz ją nosiła do sportowych butów.
Wiesz, że ja przeważnie sukienki noszę do sportowych butów, bo po prostu mi jest wygodniej, tak na co dzień. Ale jeśli chodzi o tę sukienkę, to powiem Ci, że chyba to nie do końca jest sukienka dla mnie. Yy, może zacznę od rozmiaru, bo Zobacz, po pierwsze jest dla mnie za duża, zresztą tu widać, że jest,
No rzeczywiście, ale zamówiłam twój rozmiar, czterdziestkę.
ale tu widać, że jest za szeroka, tu pod pachami i nie wiem, właśnie przez to, że ten rozmiar jest nietrafiony, to i tutaj zobacz, no tak wygląda, jakby na mnie była za duża, w ogóle nie ma tak kształtu, żeby to tak ładnie do, dopasowana do sylwetki, tylko tak ni szeroka, ni, no tak dziwna po prostu.
Bo ona rzeczywiście jest za duża i przez to też tutaj się nie układa.
Jeszcze tu mamy kieszenie i te kieszenie tu dziwnie tak, tak grubo jest, tu tak dziwnie wyglądają. Nie wiem, czy to w kamerze widać dobrze, ale zobacz.
No rzeczywiście. Ale wiesz co, szkoda, bo mamy tu fajny skład, mamy tu len i wiskozę.
Coś. Wiesz co, sukienka ogólnie nie jest brzydka, bo ma fajny dekolt, bo mam taki delikatny dekolt litery V, rozcięcie tu z przodu, no i posiada, tak jak już mówiłam, kieszonki, ale coś nie do końca w niej mi pasuje. Także no, nie jest to sukienka dla mnie. Jeszcze pokażę może Wam z bliska, jak wygląda, zobaczcie.
No i ten pasek też był właśnie dołączony do tej sukienki.
No i właśnie jeśli chodzi o pasek, to fajnie, bo mamy tu podkreśloną talię i super, bo mamy tu drewnianą klamerkę i ten pasek też stabilnie się trzyma, bo się nie rozjeżdża.
Nie ślizga się tam.
Także, du-, tak, także duży, duży plus za to.
To co, wskakuj w kolejne rzeczy.
To biegnę. Mam na sobie już ostatnią sukienkę, którą dla mnie zamówiła Iwona i ta już jest o wiele krótsza, sięga mi przed kolano. Mi jak najbardziej taka długość odpowiada, chociaż y, ostatnio przekonałam się już do takiej długości maxi i coraz częściej po takie sukienki sięgam.
Tę sukienkę tak naprawdę zamówiłam nie ze względu na długość, ale ze względu na kolorystykę. No bo wiem, że większość ubrań w swojej szafie masz takich stonowanych, spokojnych, więc stwierdziłam, że trochę koloru jednak na wiosnę i lato Ci się przyda. A tym bardziej, że mamy tu kolor fuksjowy, a wiem, że w kolorze fuksjowym Ci jest dobrze, więc stwierdziłam, że może akurat ta sukienka Ci się spodoba.
Ale to nie jest tak, że w ogóle nie mam koloru w swojej szafie, trochę tam y, przemyciłam.
Ale jednak w większości masz takich stonowanych kolorów.
Ale jeśli chodzi o kolorystykę, to jak najbardziej kolory mi odpowiadają. Fajnie, że mamy tu połączenie koloru pomarańczowego z fuksją. Bardzo ładnie to wygląda. Zobaczcie zresztą sami z bliska. No i sukienka ogólnie mi się podoba, bo tak jak już mówiłam, ma fajną długość. Yy, mamy tu gumkę w pasie, dodatkowo pasek z tego samego materiału. Dekolt też mi odpowiada, bo nie jest za głęboki. No i rękawy też uważam, że są bardzo fajne. I ta sukienka jest bardzo miła w dotyku, jest taka cienka, ale tak bardzo przyjemna.
No mamy tu sto procent wiskozy.
Także no świetnie, sprawdzi się super. Takie na, na gorące dni. No i do, myślę, że ta sukienka sprawdzi się właśnie na, tak, na, na co dzień, do takiego codziennego latania. No ja ogólnie się w sukience dobrze czuję. No i rozmiar też jest dobry, bo zobacz, wszędzie dobrze leży.
No masz na sobie czterdziestkę.
Także no myślę, że sukienka całkiem, całkiem fajna.
Były sukienki, to teraz spódnice. No i zauważyłam, że dużo spódnic dla mnie zamówiłaś, chociaż wiesz, że ja nie przepadam za spódnicami. Mam bardzo mało spódnic w swojej szafie. Tak naprawdę mogłabym policzyć na palcach u jednej ręki.
No i właśnie dlatego zamówiłam tak dużo, bo stwierdziłam, że może akurat któraś Ci się spodoba, zostawisz sobie. A żebyś miała duży wybór, to zamówiłam dużo spódnic. Ale nie tylko spódnic, bo do spódnic zamówiłam Ci też bluzki, więc zamówiłam całe zestawy.
No tak już jest mowa o spódnicach, to zacznę może od spódnicy. No i tu będziesz zaskoczona, bo ta spódnica naprawdę mi się podoba. Jest naprawdę fajna, tylko chyba nie do końca trafiłaś z rozmiarem, bo jest na mnie, zobacz, za szeroka.
Wiesz co, no ja zamówiłam czterdziestkę, pokaż, jeszcze sprawdzę dla pewności. Ale z tego co pamiętam, tak, zamówiłam czterdziestkę, więc byłam pewna, że będzie dobra.
No ale, ale zobacz, no jest za szeroka i, i to sporo, ale naprawdę ta spódnica mi się bardzo podoba.
No jest za duża i sporo.
I kolorystyka mi się podoba, i fason, bo fajnie właśnie, że jest tu dopasowana w talii, a tu jest taka rozszerzona. I dodatkowo jeszcze mamy tu rozcięcie na nogę, także no uważam, że bardzo fajnie wygląda. No i tu akurat, y, jeśli chodzi o tę spódnicę, no to trafiłaś, że być może gdyby nie rozmiar, gdyby była dla mnie dobra, no to może by została właśnie w mojej szafie.
Mhm. A jaki tu mamy skład, bo nie pamiętam.
No tego nie, nie wiem.
Sprawdzałaś? Myślałam, że może zerknęłaś na metkę.
Zobacz, może gdzieś tam metka.
O tutaj. Jeszcze poduszką się. Wiskoza.
Także, ale rzeczywiście bardzo, bardzo miły materiał. No ale tak jak, tak jak już mówiłam, gdyby właśnie rozmiar, rozmiar był trafiony, to być może by ta spódnica została ze mną.
No szkoda, że rozmiar jest trafiony.
A jeśli, a właśnie jeśli chodzi o bluzkę, to powiem Ci szczerze, że bardzo mi się podoba, bo tu jest niby taki zwykły t-shirt, ale właśnie całą robotę robią te rękawki, są takie falbanki.
A jak się poda bluzkę?
Nie wiem, czy mi się uda po- pokazać Wam je z bliska. Zobaczcie.
W składzie tej bluzki mamy na pewno pięćdziesiąt procent bawełny i chyba liocel, jeśli dobrze pamiętam.
Ale bardzo, bardzo fajnie ta koszulka wygląda, bluzka. Podoba mi się. Tu niby, tak jak mówiłam, taka niby prosta, ale te rękawki właśnie robią robotę. Ładnie wygląda, nawet z tą spódnicą fajnie wygląda.
W ogóle tak w zestawieniu z tymi sportowymi butami się podoba. A jeśli chodzi o rozmiar, to bluzkę masz w rozmiarze L i tu z rozmiarem widzę, że trafiłam.
Tu rozmiar jest idealny.
Jest w porządku. No to biegnij mierzyć kolejne.
Mam kolejne rzeczy na sobie i tym razem znowu Iwona zamówiła bluzkę i spódnicę. Tym razem spódnica jest w paski. No i jeśli chodzi o tę spódnicę, no to fajnie jest dopasowana w talii, ładnie wygląda. Tu dół też jak najbardziej mi się podoba, ale nie ukrywam, że tamta w groszki jednak bardziej mi się podobała. No i tu chyba mamy bawełnę w składzie, bo czuję, że właśnie chyba tu będzie bawełna.
Pokaż, sprawdzimy, bo pamiętam, że była bawełna ponad sześćdziesiąt Ale co dalej, to już nie pamiętam. sześćdziesiąt pięć procent bawełna, trzydzieści dwa procent poliamid i trzy procent elastan.
No i dodatkowo jeszcze tu mamy kieszonki.
No i masz na sobie rozmiar czterdzieści, rozmiar jest idealny.
No w tym przypadku rozmiar jest dobry. Jeśli chodzi zaś o górę, no to ten t-shirt jak najbardziej mi się podoba, bo mamy tu ładny dekolt. Rękawek też mi się podoba, jest taki nieco dłuższy, do łokcia. Także no jeśli chodzi o t-shirt, to podoba mi się.
W składzie mamy, y, dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny i dwa procent elastanu, z tego co pamiętam.
No t-shirt jak najbardziej jest w porządku i rozmiar również jest w porządku.
I masz na sobie rozmiar L.
Kolejne rzeczy i tak jak już mówiłam, zamówiła Iwona dużo spódnic, bo kolejna spódnica.
No teraz masz na sobie bardzo dziewczęcą spódnicę, zobacz.
Wiesz co, zacznę może od tego, że takie spódnice podobają mi się na innych paniach, ale niekoniecznie na mnie. Szczerze powiem, że nie zwracam uwagi w ogóle na takie spódnice właśnie na tych szerokich gumkach, bo po prostu mam wrażenie, że no pomimo tego, że ta gumka fajnie dopasowuje się tutaj w pasie, no to mam wrażenie, że tu w, w biodrach strasznie taka spódnica poszerza. No mnie oczywiście, ja się źle czuję, no i tak, taka tworzy się trochę tutaj taka bańka. No nie wiem, może mi się tylko tak wydaje, no ale po prostu no tak się w takich spódnicach czuję.
To mówisz, że do spódnicy nie jesteś przekonana w ogóle.
Nie, w ogóle, tak jak już mówiłam, podoba mi się na innych paniach, ale niekoniecznie właśnie na mnie.
No masz na sobie rozmiar L, rozmiar jest trafiony.
Rozmiar jest dobry.
No i niestety mam tu sto procent poliestru, jeśli chodzi o spódnicę. A jeśli chodzi o koszulkę, to koszulka wykonana jest z bawełny.
No wiesz co, jeśli chodzi o koszulkę, to się zastanowiłam się, dlaczego zamówiłaś dla mnie rozmiar S.
Szczerze, bo tylko taki rozmiar został. A wiem z doświadczenia, że te koszulki są rozciągliwe i liczyłam na to, że jednak się zmieścisz.
Ale słuchaj, patrz, jest dobra.
I jest dobra, no rzeczywiście.
Je, rozmiarowo ta koszulka jest dobra. I właśnie byłam, jak mówię, zdziwiona, no ale trafiłaś z rozmiarem. No koszulka, koszulka jest fajna, bo możemy ją wykorzystać do wielu rzeczy i pod marynarki, tak, no taki, taka typowa koszulka na takich szerszych ramionczkach.
Udało się.
Także koszulka tak, spódnica jak dla mnie nie. Kochani, to już ostatnia spódnica w tym odcinku. No i jeśli chodzi o kolorystykę, to tu mi się kolorystyka podoba. Może nie do końca podoba mi się ten wzór. Nie wiem, czy mi się uda Wam pokazać z bliska. Zobaczcie, tak wygląda wzór.
Ale mamy tu fajny skład, bo mamy len i wiskozę.
No skład fajny, ale wiesz co, powiem Ci szczerze, nie do końca, do, no nie do końca mój klimat.
Twój klimat?
Tu mamy gumę w pasie, rozmiar też jak najbardziej jest trafiony. Nie wiem, jaki mam rozmiar, czterdziestkę, także rozmiar jest tu w tym przypadku dobry.
Yy, czterdziestka.
Ale no, tak jakby, no, nie do końca ta spódnica mnie przekonuje. Jeśli chodzi zaś o bluzkę, to podoba mi się, jak wygląda w zestawieniu z tą spódnicą, bo naprawdę, y, ładnie się, y, razem, y, komponuje ta bluzka z tą spódnicą. Ale bluzka delikatnie prześwituje. No nic szczególnego takiego w niej ciekawego nie ma.
Ale rozmiar w porządku, tak?
Rozmiar, rozmiar w porządku.
Masz na sobie L-kę.
Y, tu wyciągnę, pokażę Wam, jak wygląda, bo mamy tu takie ozdobne wiązanie z boku. Zobaczcie. Tak wygląda ta bluzka w całości. Ale chyba bluzkę i spódnicę sobie w tym przypadku odpuszczę. Zamówiła Iwona również dla mnie dwie pary spodni. No i pierwsze już mam na sobie w kolorze białym. I od razu muszę Wam zaznaczyć, że te spodnie bardzo prześwitują i pomimo cielistej bielizny to i tak są bardzo prześwitujące, także od razu sobie je odpuszczam. Ale jeśli Wam nie przeszkadza, że spodnie prześwitują i podoba Wam się fason, no to zobaczcie, nogawka jak najbardziej jest fajna, no i super mają długość, bo przy wzroście sto sześćdziesiąt cztery centymetry, zobaczcie, ta długość tak, jest idealna, nie musiałabym skracać.
Nie musisz skracać.
Posiadają również te spodnie kieszenie, no i super, bo mam, y, mamy tu szlufki, także jeśli lubicie nosić paski, no to uważam, że duży plus. No i, i dla mnie wolałabym, żeby te spodnie miały wyższy stan, bo tu mamy średni stan. Ja się lepiej czuję w takim spodniach z wysokim stanem, także
Ale na plus rozmiar, bo trafiłam. Masz na sobie czterdziestkę, rozmiar jest dobry. No i skład też mamy fajny, bo mamy dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny.
ro-, rozmiar jest dobry, także też fajnie, ale tak jak już mówiłam, odpuszczam sobie ich, bo po prostu prześwitują. Jeśli chodzi zaś o t-shirt, no to t-shirt muszę przyznać, że mi się bardzo podoba. Fajną ma kolorystykę i super, że jest taki delikatnie oversize'owy, także no t-shirt na pewno wykorzystałabym do swoich, y, białych spodni, bo naprawdę jest ładny i podoba mi się, jak wygląda na sylwetce, także t-shirt super.
No i masz na sobie rozmiar L, rozmiar jest dobry i w składzie mamy tu bawełnę i modal.
To też dobrze. Kochani, mam na sobie już ostatnie rzeczy w tym odcinku, a szkoda, bo muszę przyznać, że bardzo fajnie mi się mierzyło te ubrania, tym bardziej, że zamówiła je dla mnie Iwona i tak naprawdę nie wiedziałam, czego mogę się spodziewać, co dla mnie zamówiła, y, czy trafiła z rozmiarem, no i przede wszystkim, jak te ubrania będą wyglądały na mnie. Tym bardziej żałuję, że to już ostatni zestaw i może zacznę od spodni.
Wiesz co, jeśli chodzi o spodnie, to niestety nie mamy tu dobrego składu, bo jednak przeważa poliester. Ale zamówiłam je ze względu na kolor, bo po pierwsze, teraz kolor limonkowy jest bardzo modny, a po drugie, z tego co wiem, to nie masz jeszcze spodni w tym kolorze w swojej szafie.
No rzeczywiście nie mam takich spodni, ale nie ukrywam, że ten kolor bardzo mi się podoba, no i na pewno świetnie sprawdziłby mi się na wiosnę. Ale wiesz co, nie wiem do końca, czy rozmiar jest dla mnie w porządku. Pomimo tego, że zerknęłam na mie-, na metkę, wzięłaś rozmiar czterdzieści, czyli mój rozmiar, ale o ile tu z przodu te spodnie fajnie wyglądają, dobrze leżą, to nie wiem, czy z tyłu nie mam za dużo materiału, bo zobacz.
Tak jakby tam było za dużo materiału i nie, nie do końca ładnie się układają z tyłu. Ale ogólnie spodnie bardzo mi się podobają, bo mają ładną nogawkę, szeroką, kant, no i mają wysoki stan, co ja w spodniach akurat bardzo lubię, ale nie do końca jest jak dla mnie odpowiednia długość, bo są na mnie przydługie. No może do butów na wyższym obcasie był, byłyby ok, no ale do takich butów niestety konieczna byłaby wizyta u krawcowej. Ale tak jak już mówiłam, ogólnie spodnie mi się podobają. A jeśli chodzi o górę, no to jest to taka zwykła koszulka na szerokich ramionczkach. I o ile tu jest dobra, to nie do końca ładnie się układa tu.
Ale masz na sobie twój rozmiar, Elkę.
Zobacz. Tak, ale mówię, o ile w tej partii jest dobra, to tu odstaje, nie do końca tu ładnie się układa, ale nie zmienia to faktu, że jest bardzo fajna i bardzo przyjemna w dotyku.
I mamy... Tak, właśnie miałam mówić, że mamy tu dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny.
Także no, skład super, no ale tak jak już mówię, spodnie muszę sobie odpuścić, bo nie do końca ładnie na mnie wyglądają, no i koszulka również.
Kochani, to już wszystkie propozycje w dzisiejszym odcinku. A teraz powiedz, mamo, które rzeczy zostają w twojej szafie?
Na pewno zostaje ze mną sukienka w grochy, bo bardzo się w niej dobrze czułam. Ta bluzka z rękawkami takich z falbanek, czarna, do, co mierzyłam do tej spódnicy w grochy.
Czarna.
No spódnica oczywiście też by została ze mną, ale rozmiar jest nietrafiony, ale na pewno sobie ją sama zamówię w mniejszym rozmiarze, bo fajnie mi się właśnie do tej bluzki sprawdzi. No i na pewno zostanie ten t-shirt w paski, bo świetnie sprawdził się do białych spodni z, z mojej szafy. Kochani, jeśli odcinek Wam się podobał, bo mi bardzo, to zostawcie łapkę w górę i nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału, żeby być z nami na bieżąco.
Oczywiście, jak zwykle, wszystkie linki do ubrań, które dzisiaj mama mierzyła, znajdziecie w opisie pod filmem. Tam również znajdziecie nasze wymiary.
A my się już dzisiaj z Wami, kochani, żegnamy. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa!
Pa!